Nie ma na ziemi ważniejszego i bliższego spotkania człowieka z Bogiem jak Eucharystia, jak obecność Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Jezus jest z nami dzień i noc. Bez Niego nic nie możemy uczynić. On jest naszym uzdrowieniem, odpoczynkiem, umocnieniem. Dlatego z wielką radością przyjąłem informację o takim pragnieniu wszystkich wiernych parafii Wszystkich Świętych w Pszczynie o tym, by adorować tego Jezusa, by modlić się dniem i nocą przed Najświętszym Sakramentem w wieczystej adoracji. Dziękując za tę inicjatywę i błogosławiąc wszystkim, którzy podejmują ten trud wieczystej adoracji, całodobowej modlitwy przed Najświętszym Sakramentem, serdecznie Was chcę zaprosić na inaugurację wieczystej adoracji Najświętszego Sakramentu w Kościele Wszystkich Świętych w Pszczynie. Zainaugurujemy tę długą, wytrwałą modlitwę dziesiątego grudnia o godzinie siedemnastej. Rozpocznijmy więc to wielkie dzieło modlitwy za nas, za Kościół, za świat.